Jeżeli ryczałt jest koniem, to ryczałt w zaprojektuj i buduj nadal tym koniem pozostaje. Nie staje się żyrafą. Ryczałt jest modelem szerokiego ryzyka, ale nie modelem bezdennego ryzyka. Tutaj sądy wielokrotnie podkreślają, że ma on swoje ograniczenia. Takim głównym, najważniejszym jest możliwość przewidywania pewnych rzeczy przez tego nieśmiertelnego, starannego, profesjonalnego wykonawcę. Jeżeli coś wykracza poza tę możliwość, to nie jest ryzykiem wykonawcy. Zaprojektuj i buduj, dalej mamy tego konia. Zmienia się sytuacja o tyle, że więcej rzeczy trzeba uwzględnić, chociażby dlatego, że mamy nie tylko wykonawcę robót budowlanych, który swój standard staranności ma, ale mamy też projektowanie, więc też trzeba patrzeć optyką staranności projektanta i jego umiejętności przewidywania. Ale nie zmienia to faktu, że działa w obu przypadkach ta sama podstawowa zasada. Czyli jeżeli trafiamy na pewien koszt, musimy sobie zadać pytanie, czy on był możliwy do przewidzenia, czy też nie. I jeżeli odpowiedź na pytanie brzmi nie, to będzie to nieobjęte ryczałtem w taki sam sposób na kanwie modelu zaprojektuj i buduj, jak i modelu buduj klasycznego.